The rest just fades away. It's you and me, a magic holiday.
Dzień dobry, dzień dobry. W pierwszym vlogmasie pogoda idealna.
Tak, na rozpoczęcie.
Jak na vlogmas, bo Grześkowi ta pogoda nie pasuje dzisiaj.
No bo mam dłuższą trasę zaplanowaną i tylko, i tylko, przy, i tylko przychodzę się z wami przywitać.
Ale też buraki. <laughs>
I, zos- i zostawić z moją żoną.
Tak, żeby był chociaż w naszym pierwszym vlogu.
A później już będę się kręcił. Będę tam kurem domowym, pierogi będę lepił, barszcz, kaczkom nogi mył, takie rzeczy.
Liczę na to, liczę na to. Grzesiu, to co, choinka prosto z lasu? Może od razu? Jak tu spacerujemy?
Tak. W tym roku, w tym roku taka najlepsza.
Ciekawe, jak będzie w tym roku.
Żeby nie było za dużo, żeby nam się, żeby nam się nie przewróciła przypadkiem.
Nie będzie ścinania. O, o właśnie.
Tak jak w zeszłym. Ale w zeszłym roku to się wszyscy rozpisywali, co nie taka drama była? To się choinka przewróciła i...
Czy ja wiem? Śmiechu było. Dużo osób się śmiało. Pozytywnie było, tak mi się wydaje.
Ale w internetach później zaczęli pisać, że taka, taki dramat u nas był.
No dramat, no choinka się przewróciła.
I my tych tytułów, pamiętajcie, nie wymyślamy. I my tego nie piszemy, my tylko dostajemy to do, do siebie na swoje media, a reszta to się dzieje bez naszej wiedzy.
<laughs> Tak, oni sobie robią dramę, żeby tam wchodzić i klikać.
Więc tam był dramat, a u nas było, no co?
A u nas było śmiesznie. Wesoło.
No.
Pogoda piękna, ale u nas właśnie kopią buraki cukrowe.
To już chyba
Teraz właśnie tutaj pan podjechał i wysypuje buraki, które wykopał, ale te wszystkie pryzmy, które są, trzeba przykryć, więc będzie roboty. A pogoda, no piękna, ale nie na buraki.
Żeby wyjść na piętnaście,
Aniołki byś chciała porobić? Mam nadzieję, że ten śnieg tak szybko nie zniknie.
dwadzieścia,
Jasiu, ja mam propozycję, na co te pieniądze wydać.
dwadzieścia jeden,
Góra grosza jest, można komuś pomóc. Zbierają pieniążki, właśnie monety.
dwadzieścia jeden,
Oddamy je? Tak?
dwadzieścia jeden.
I co jeszcze zostało?
Liwia, no Boliwiana.
Liwia, co tam drapnęłaś? Ty. Drapciu, co tam drapnęłaś?
Nie ma. Nie.
Ty pieseł lecie. No tak mnie prosili, tak mnie prosili, że nie mogłam się powstrzymać i odmówić im tego wyjścia. Wiem, że są zakatarzeni, ale chyba się nic nie stanie gorszego, tak myślę. No niestety, u nas co was dopadło? Jakieś choróbsko, nie? Na szczęście nie jest źle, ale inhalator w użyciu. No i przy chorobie częściej pozwalam dzieciom oglądać bajki. Liwia, co ty powiedziałaś do Jasia? Że jak urośniesz, to co? Powiedz to, to było takie urocze. Że jak urośniesz, to mu upieczysz tort? Tak? O, kochana Liwcia. Słodziaki jesteście. Całe szczęście, że to nic takiego bardzo poważnego, prawda? Dobra, to jeszcze pozwalam dwie bajeczki takie krótkie.
Nie.
Nie! Nie wiem, czy wasze dzieci też lubią takie filmiki oglądać, ale u nas te filmiki to bardziej są e, rozchwytywane niż, e, niż bajki ostatnio. Ale piękną mamy wystawę pod telewizorem, ale była podłoga myta i wszystko poszło do góry. Figunia! Figunia! Gramy w łapki? Gramy w łapki. Tak, gramy tu, gramy. Ty gryzoniu mały. Ty gryzoniu. Słodka jestem taka, taka słodka, a ten ogonek tak słodko tutaj chodzi. Mek, mek, mek. Zdrówko, zdrówko.
Bo ja, bo ja szukam tutaj ostatniego pucla.
I co?
A jakie tło masz? Zwróć uwagę też, na jakim tle jest ten piesek.
Wiem, że, wiem, że na żółtym.
Tam chyba są dwa psy na żółtym, prawda? Bo jest um, labrador.
No tak. I szukam, i szukam, żeby, żeby było żółty, niebieski. A, ale
Koło Liwci rączki jeszcze jest jakiś puzel nieodwrócony. Zobaczcie. Może to to?
Nie.
A ten też jest nieodwrócony.
To jest e, mama Figi.
Mama figi. Układasz mamę figi, tak?
Tutaj tylko mam szukać.
Teraz my jesteśmy figi rodzinką, co? Tylko ma nas.
A gdzie to mam zrobić? To jest...
A za mną niemały magazynek, dwadzieścia cztery woreczki w kalendarzu adwentowym. Zaraz będą pełne. Moje spostrzeżenie jest takie, że mam za małe woreczki, trochę spore te rzeczy, niektóre wybrałam. I być może zrobię tak, że napiszę karteczkę, prezent na przykład, czy takie, wiecie, podchody zrobimy, że Idźcie na górę, skręćcie w prawo, dwa kroki w lewo i tam podłożę upominek. Kalendarz adwentowy. U nas to taka mała tradycja. Zaczęłam go robić, kiedy Jasiu był mały i szczerze Wam powiem, że w tym roku chciałam sobie to odpuścić, ale dzieciaki w listopadzie same mnie zapytały: mamo, a kiedy to są te woreczki, co jak fajnie otwieramy, przygotujesz nam takie niespodzianki? No i nie miałam serca im powiedzieć, że nie. No więc zaczynamy. I tak jak mówiłam, kilka rzeczy mamy takich większych, na przykład kupiłam dzieciom szlafroki, bo po prostu te szlafroki były im potrzebne, poprzednie są za małe, no ale jakoś to gdzieś upchamy. Mało jest słodyczy, starałam się, żeby tych słodyczy było jak najmniej i na dwadzieścia cztery woreczki w czterech będzie coś do zjedzenia. Mamy też kapcie, Lipcia ma takie, pieczątki, taką gierkę z kuleczką, taki labirynt, długopisy, które mają różne kolory, takie, dwa takie same. Kolejna słodycz to czekoladowe monety. Z tym mam problem, bo gdzieś mam drugi notes, który zamówiłam i gdzieś go przesiałam, więc włożę to gdzieś, nie wiem, pod dziesiątką, piętnastką, żebym po prostu miała czas, żeby znaleźć drugi i podłożyć. Co my tu jeszcze mamy? Dwa małe wałki. Bardzo nam się przydadzą w kuchni. Mi w ogóle brakowało takiego wałka, ale też często, kiedy ja coś gotuję czy piekę, to dzieciaki bardzo chcą mi pomagać, więc to jest bardzo praktyczny prezent. Nie wiem, jak to działa dokładnie, ale tutaj mamy mm, taką zawieszkę. Ona jest niby żelowa, ale też ponoć świeci. To jest chyba na okno. Dobra, jedziemy dalej z tym przeglądem. Kupiłam zestaw kubeczków. One są bardziej zimowe niż świąteczne, więc może i lepiej, dłużej będą używane, ale przecież nie szkodzi napić się w sierpniu z takiego kubka. To, <laughs> słuchajcie, moje dzieci uwielbiają. Tam są w środku plastry. Nie wiem, czy u Was też tak jest, ale plastry po prostu pomagają na wszystko. Tylko Oliwia upadnie i już chce plasterek. Obkleja misie, lalki i wiecznie tych plastrów brakuje, więc będzie miała teraz takie swoje. To jest wersja dla Janka. Kupiłam właśnie, to też nie wiem, jak to się zmieści. Dwa misie. One będą pod numerem dwadzieścia cztery. Taki domek do złożenia. On jest, wydaje mi się, że z pianki, więc dwa takie domki nieco się różnią. Jeden jest z serduszkiem, a drugi ma tutaj taki świąteczny wianek. Świąteczne piżamki gdzieś blisko się znajdą, żeby dzieciaki mogły w nich już sobie spać.
Skarpetki to są Jasia, te dla Liwci. Takie domki świecące też sobie zabiorą do pokoju. E, takie coś do kąpieli. Też drugie opakowanie dla Janka. E, Mikołaj do pokolorowania. To słuchajcie, nie wiem co to jest, wydaje mi się, że to jakaś figurka, ale wzięłam to tak na szybko, bo już nie miałam czasu. E, I mamy jeszcze łamigłówki świąteczne. cztery plus, a drugie pięć plus, więc pewnie dla Jaśka to będzie pikuś, ale czas sobie na pewno zajmie. Woreczki, które mam, no nie są takie całkiem małe, ale kiedy jednak je się ściągnie, to nie za wiele tutaj się zmieści. No i teraz się boję, że połowa rzeczy wejdzie, a połowa nie. Ojeju, tak to jest, jak się robi na ostatnią chwilę. Kupiłam też numerki. W zeszłym roku wycinałam sama, drukowałam, wycinałam i przyklejałam na taśmę klejącą. W tym roku kupiłam już takie podklejane. Myślę, że trochę ładniej to będzie wyglądać i też liczę na to, że mm, może ten klej jest mocniejszy niż moja taśma. No, zobaczymy. Chodź tutaj, Gunia moja, chodź tutaj, ale jesteś mokra i zimna, mokra i zimna. Figunia nasza teraz wychodzi sama też na dwór, no tak, bo to dziewczyna dorasta, dziewczyna dorasta i już jest samodzielna. A tak naprawdę to e, sprawdziliśmy ogrodzenie dookoła, mm, trochę tam coś postawiliśmy pod bramkę, żeby nie mogło się wymsknąć, no i ją wypuszczamy trochę samą. Chociaż ja tu biegam od okna do okna i co chwilę sprawdzam, co ona robi, co ona robi ta dziewczyna, tak? A ty mnie gryziesz teraz. Ej, nie wyrywaj się tak. W tym roku wykorzystuję mój patent z ubiegłego roku, czyli drewniana drabinka, która stanie tutaj przed posłaniem Figi. Mam nadzieję, że Fidze to nie będzie przeszkadzać, jak coś to to przestawimy. A w sumie może dla Figi być nawet lepiej, bo ona tam idzie, kiedy ona chce mieć święty spokój, więc będzie mogła się schować, nie? Jak nie chcesz, żeby ci ktoś przeszkadzał, to wtedy tam idziesz. A tak to jesteś towarzyska. O pewnie, że tak jest. O pewnie. Jak nie ma dzieciaków, to chodzisz za Anią, tak? A jak dzieciaki już za długo chcą się bawić, to ucieka sobie tam.
Zdążyła się trochę zakurzyć od ubiegłego roku, ale też była kilka razy używana. Tak po prostu, żeby gdzieś wyżej dosięgnąć, chociaż ona nie jest mega wygodna do takich spraw. Ja zawsze wolę taką metalową, z takim mostkiem łączonym. Znacznie stabilniej się na takiej czuję. Gunia! Gunia, ty moja pomocnica! Ostatnio jak byłam w jakimś sklepie, nie pamiętam co to było dokładnie, ale słuchajcie, były tam kalendarze adwentowe dla zwierzaków i w pierwszej chwili no to chciałam kupić, a później sobie pomyślałam, kurczę, tak naprawdę nie znam składu tych przysmaków i zrezygnowałam. Prawie, prawie mi się udało skończyć. Za mało światełek, za mało dekoracji. Myślę, że tutaj jakieś gałązki dołożę jeszcze i chyba dłuższe światełka i będzie dobrze. Zobaczymy, czy figa się nie pogniewa. Oj, kusi, oj, kusi. Kusi, kusi. Figa, figa.
Mamo, kiedy...
Ale nie szarp tak, kochana. Już Jasiu idzie.
A ja... Tak.
Grzesiu, dla ciebie też taki kalendarz. To byłby coś, to byłoby coś, co?
Co to znaczy?
Chciałbyś mieć codziennie niespodziankę? dwadzieścia cztery niespodzianki do Wigilii?
No sobie jedną wybrał, by mi starczyło.
O,
Mamo.
Ale jedną codziennie.
widzicie? <laughs>
Mamo, ale kiedy już już?
Kiedy Jasiek? No Jasiek jeszcze figę wyprowadził. Ach, te kalendarze uczą pokory, oczekiwania. I co ty, Janek, na to?
A jeszcze będzie jedynka.
Janek to jest gość. Idzie najpierw ręce umyć po powrocie, a ta mała myszka już wytrzymać nie może.
Tutaj jeszcze widać. Tak z tym, nie?
Pomóc wam?
No. A to jest tak.
Ten zielony sznureczek można odwiązać, tak?
To jest chyba dla mnie.
No nie wiem dla kogo.
To jest co to?
Bluzka od piżamy, świąteczna piżama!
I co to jest? To widać, że to moje.
Tak?
Już po wielkości.
Ale zobaczymy, co dalej.
To?
To Liwci.
To moje!
To jest Jasia, ta bluzka. Patrzcie, macie identyczne piżamy.
Nie, to moje!
Ta jest twoja, a ty jeszcze szukaj spodni.
Nie, bo to jest
Rozkładaj spodnie, Liwia. Gdzie są twoje spodnie?
tutaj.
Tu.
A co będzie siódmego, Jasiu? Oprócz woreczka? Co jest siódmego grudnia?
Coś tam.
Ale nie, nie, co, nie, co w środku to jest niespodzianka, ale co jest siódmego grudnia?
Moje urodziny.
Tak.
A w środku to czuć tak, że taki twardy.
O, Janek chce tu wymacać wszystkie worki, ale niestety trzeba być cierpliwym i czekać.
Ósme. Dziewiąte.
Jasiu, a ty masz jakiś woreczek taki adwentowy, tylko duży. O. <laughs>
Może być? No buty na zimę.
A to ocieplane?
Ale duży.
O, Janek, jak będziesz w takich chodził po domu, to figa cię nie pogryzie.
Nie, nie są ocieplane.
Janek.
Nie są, ale takie, wiesz,
Zimno!
Zimno.
polowe.
Janek.
Ale jakie żółciutkie. Z daleka będzie tatę widać.
Ono nie będzie mnie gryźć.
Właśnie o to chodzi, żeby było mnie widać.
Janek!
Figa! Figa, odejdź!
Figunia!
A może by... To się, to się przyda.
Gunia!
Będziemy w tym figę nosić.
Uwaga!
Tak. Ale masz buty na zimę. To chyba specjalny model do przedszkola.
Ej, no, co ty robisz? Ej, figa!
Figa!
Dobra, czekaj.
Starczy. Zaraz tato nam pokaże, co jeszcze sobie zamówił. Grzesiu zrobił wielkie zakupy. Przedświąteczne. Grudzień to naprawdę magiczny czas.
Fixon.
Że ty sobie zrobiłeś zakupy.
Ale zobacz, to jest robo...
Ale to jest ładne, to jest ładne.
To jest robocza kurtka, którą chyba nie będę nosił jako roboczą kurtkę.
Daj zamierzyć!
Ale spoko, do jeansów byłaby fajna.
No. I cieplutka.
Taka świąteczna.
To polarek jest, polar.
Co ty, Livia, chcesz przymierzyć?
No dobra, zakładamy. Dawaj ręce. <laughs> Dawaj. Dawaj drugą rękę. Czekaj. Czekaj, zapnę cię.
Ale będziesz miała płaszczyk.
Czekaj, zapnę cię.
Kaptur sobie ubierz, żebyś nie zmarzła.
A, no właśnie.
Pokaż się.
Dobra, homuminek.
Może się tak ubierzesz od stóp do głów i wejdziesz, taki zrobisz taki show po schodach. Po schodach zejdziesz.